Siemanko, tutaj Pablo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przegląd rynków, taki sobie zrobimy majówkowo-weekendowy. Dawno nie nagrywałem żadnego filmu, także wrzucę Wam tutaj, co obstawiam w średnim i w długim terminie. A ze względu na to, że jest weekend, no i day tradingowych pozycji Wam nie wrzucam na YouTube, bo zanim to się przetworzy, zanim to wszystko potrwa, no to mija pięć lat i w sumie jedyne, co z tego wychodzi, to tyle, że miałem rację i że się mogę pochwalić. Także teraz też pochwalę się oczywiście wynikami i pochwalę się e, <laughs> dobrą robotą, bo ja nic nie robię, tylko się chwalę. Standardowo, nie? E, a tak już poważnie, to jeśli chodzi o indeks dolara, to sytuacja generalnie bez jakichś udziwnień. Odpalę tylko swój długopis. Standardowo. Dobra, jeśli chodzi o indeks dolara, tutaj delikatna korekta do nawet sto dwa. Jednak nie spodziewałbym się na ten moment nic oprócz innego, oprócz konsolidacji. Jeśli ta korekta wystąpi, to ja oczywiście będę reagował wtedy, no bo wtedy euro będzie spadać do dolara oraz kabel, także to będę wtedy aktualizował. Generalnie, jeśli chodzi o dolara, spodziewałbym się, że on po prostu będzie się wahał między tymi sto dwa a dziewięćdziesiąt osiem na ten moment. Nie spodziewałbym się jakichś diametralnych spadków, no aczkolwiek to zobaczymy po prostu w przyszłym tygodniu. Także na ten moment, jeśli chodzi o indeks dolara, to tutaj w zasadzie obstawiam tyle, że ta korekta do tego punktu może wystąpić i wtedy będę oczywiście reagował na to, co będą, co będę robić na sesjach, jeśli chodzi o euro, dolara oraz o kabla oraz o DAXa, zresztą DAXa mniej. I zaraz wytłumaczę Wam dlaczego. I jeśli chodzi w zasadzie o analizę euro, o analizę D X Y, to byłoby na tyle. Także przechodzę do euro. Jeśli chodzi o euro, tutaj coś, na co czekam cały czas, ogólnie przez ten całą okres majówki, czyli okres nieróbstwa, bo nic się nie dzieje. To czekam na korektę dalej do, do tego punktu, wybicie tej strefy i reakcja właśnie teraz lokalnie. Powinniśmy wybić ten dołek, który tutaj się znajduje. Także widziałbym to w następującym, w następujący sposób. Tutaj będę czekał na potwierdzenie, sygnał, no i wejście po cel w dalszym ciągu. Tylko tutaj jedyne, co mnie niepokoi, to to, że prawdopodobnie będzie tutaj występowała konsolidacja, ze względu na to, że spodziewam się, że D X Y będzie po prostu robił też konsolę, także na euro też będzie konsola i euro w tym tygodniu w ogóle, w ogóle nie handlowałem właśnie z tego iż powodu, że spodziewałem się tej konsolidacji na D X Y. Jeśli chodzi o to, dlaczego spodziewałem się konsolidacji na D X Y, wynika to typowo z sytuacji makroekonomicznej. Także tutaj też nie będę lał wody. Jeśli chodzi o kabla, kabel osiąga w punkt mój cel, czyli jeden kropka trzydzieści cztery trzysta czterdzieści trzy, co Wam wspominałem.
sto dni temu. Możecie sobie cofnąć wszystkie analizy. Obrona zleceń, więc celem stał się ten szczyt. Dalsza jazda w górę. Punkt wybity nietrendowo. Także teraz oczywiście zmierzamy po lokalny dołek właśnie na tym poziomie. Także tutaj na kablu wybicie tego dołka, po wybiciu tego dołka jakiś powrót i dalszy atak po ten lokalny szczyt, który się tu znajduje. Ja po prostu przesunę ten cel na ten cel tutaj. I oczywiście ten cel będzie dopiero obowiązywał po wybiciu tego dołka. Ok? Także tak to wygląda, jeśli chodzi o kabla. Jeśli chodzi o DAX-a, na DAX-ie to, co mówiłem Wam wcześniej, czyli napływ płynności, więc indeksy powinny rosnąć i rynki inwestycyjne powinny rosnąć, no i to się dzieje. No i wracamy po cel, czyli DAX wraca na A T H i to jest cel lokalny, który tutaj aktualnie będzie się rozgrywał, czyli dwadzieścia trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt osiem, jeśli chodzi o DAX-a. I w zasadzie tyle, jeśli chodzi o analizę DAX-a, no bo dalej po wybiciu celu delikatna korekta w formie konsolidacji i dalsza jazda w górę na DAX-ie. To samo tyczy się Nasdaqa i to samo tyczy się S and P, jeśli o to chodzi, o właśnie indeks. I co? Jeśli chodzi o krypto, to krypto wygląda w następujący sposób. Tylko omówię oczywiście Bitcoina, bo altcoiny i inne rzeczy omawiam na grupie w portfolio inwestycyjnym, gdyż stosuję całkowicie inny system do inwestycji niż do tradingu, bo trading to jest całkowicie co innego niż inwestowanie, a wiele osób tego nie rozumie i podchodzi w taki sam sposób do inwestowania i jak do tradingu, a nie na tym to polega. Także jeśli chodzi o B T C, to dalej to samo, co mówię od ilu dni? No, prawie miesiąca, bo prawie miesiąc tego trade'a tutaj też trzymam, zaraz wam oczywiście pokażę. Także tutaj też sukcesy, Amber, fajne wyniki, szesnaście tysięcy dolców w tydzień. Ciekawe, ile zarabiasz w roku. <laughs> Dalej czekaj, żeby dołączyć do dżungli. Tutaj macie moją pozycję, dwadzieścia procent pozycji zrealizowanej. Jeśli chodzi o B T C, ta reszta, ten P N L, który tutaj jest, on dalej pływa. Także są to papierowe zyski, nic nieznaczące, no ale jest to czterdzieści cztery tysiące dolarów. Longa mam otwartego z siedemdziesięciu siedmiu tysięcy, jeśli kogoś to interesuje. Także wracając do Bitcoina. Tutaj dalej po prostu rozgrywam po te targety powyżej, czyli sto jeden oraz dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset za sztukę B T C. No i w tym punkcie będę tego futuresa decydował się, czy go zamykam, czy go przetrzymuję po prostu do stu dwunastu. Bo bazując na moim systemie oraz na sytuacji makroekonomicznej związanej z napływem płynności, spodziewam się właśnie tych targetów do osiągnięcia, jeśli chodzi o Bitcoina. Także tutaj dalej rozgrywam swój system. Ja Shortować krypto nie shortuję ze względu na sytuację makroekonomiczną, która ma miejsce. Napływ płynności jest ogromny i to, co mówiłem, w obecnej wycenie zaniżonej, która była tutaj, po prostu delikatny napływ, a taki delikatny napływ właśnie miał miejsce, będzie powodował diametralne wzrosty, jeśli chodzi o rynek krypto, także tutaj bez zmian. Moje portfolio bardzo dobrze się trzyma, co oczywiście wiedzą wszyscy, którzy są wewnątrz grupy. I co? I w zasadzie tyle, jeśli chodzi o przegląd rynków. Z takich dodatkowych informacji jeszcze jedną rzecz Wam pokażę. Link do Discorda oczywiście macie w opisie, jeśli chcecie umówić darmową konsultację z moim support teamem i dołączyć do dżungli. To, o czym też przypominam, to, że cena dżungli cały czas rośnie w górę i zamykam możliwość podjęcia ze mną współpracy. Dlaczego? Dlatego, że zostawię tą dżunglę jako legendę, gdy już po prostu skończę prowadzić tą grupę, to zamknę ją całkowicie i będę tylko wstawiał swoje trady, nagrywał filmy dla osób, które są od początku istnienia dżungli. No i po prostu podnoszę cenę cały czas, żeby pokazać Wam właśnie, jak powinno wyglądać edukacja w tradingu, a nie jak to robi większość pseudoszkoleniowców, którzy nie mają żadnych wyników na rynku. Czyli rabat pięćdziesiąt procent na kod majówka. No fajnie, że musisz robić kod majówka. Na pewno dużo osób do Ciebie dołącza i dużo osób robi wyniki. Także cena dżungli, spodziewajcie się, że będzie niedługo wywalona w kosmos tak, że nikt tego nie kupi, albo kupi ten, kto będzie po prostu wiedział, że to jest dobre miejsce. Także jeśli nie chcecie stracić czasu, to, to zachęcam. A w zasadzie nie zachęcam, tylko zrobicie co chcecie, bo taka jest prawda. Także jeśli chodzi o takie informacje, to byłoby na tyle. No i co? Mówi dla Was Pablo. Dla osób, które chciałyby otrzymać darmowy kurs oraz darmowe materiały oraz codzienny darmowy newsletter z, że tak powiem, takimi przejawami tego, co dzieje się na grupie, pewnymi prezentami, które dostają osoby, które zapisały się do newslettera, zachęcam Was do wejścia na stronę dzungla pablo kropka p l, zapisania się do newslettera i odebrania darmowego kursu mentalnego, zyskownego tradera, jeśli chcecie. Także to było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, mówi dla Was Pablo i do usłyszenia w następnym przeglądzie rynków.